No, dzień dobry wszystkim. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest szczególny dzień, bo dzisiaj jest rok dwa tysiące pięćset sześćdziesiąty ósmy. To jest według e, buddyjskiego e, kalendarza i od dzisiaj, właściwie to od jutra, bo dzisiaj jest, właściwie od dzisiaj zaczyna się, e, zaczyna się świętowanie tego khmerskiego Nowego Roku i to trwa około, <clears throat> około trzech dni. Różnie to, różnie to bywa, tam czasami w niektórych rejonach y, cztery dni, a, a czasami nawet w niektórych rejonach pięć dni. Y, Bardzo y, y, Kambodżanie, oni się, oni się angażują w takie różne tradycyjne działania, czyli y, najważniejsze to jest to, że oni się roz, y, polewają wodą. To jest takie, to jest taka symbolika tego polewania się wody, symbolika e, zmywania tak jakby tych nieczystości starego roku. I to jest takie, no to jest takie fajne. Ja już e, teraz będę uczestniczył w trzecim takim, trzecim takim roku. No jest to coś, e, coś no, niesamowicie pięknego. No, e, e, ludzie się polewają i jeszcze na dodatek, jeszcze na dodatek e, dodają do tego, do tej wody dodają e, mieszankę pudru takiego białego, e, co dodaje tako, takiej, takiej świątecznej atmosfery. E, I to sprzyja poczuciu wspól, wspólnoty i wspólnego szczęścia. E, widziałem, byłem, jak byłem w zeszłym roku na, na tych uroczystościach, to było tutaj w centrum Kampot, tam w okolicy Ronda Duriana. Robiłem to sobie też tam zdjęcia, to stała grupa policjantów, grupa policjantów, którzy byli tak zmoczeni wodą i wysmarowani tym, tym pudrem, bo dziewczyny podlatywały, bo to przeważnie dziewczyny podlatują i smarują twarz, smarują twarz tym, tym pudrem. I oni, oni byli cali zmoczeni i, e, i wysmarowani tym pudrem i naprawdę nic się działo. Oni się, oni byli uśmiechnięci. Tak, e, tak, e, tak tutaj policja, no bo oni tak samo, bo to są tak samo buddyści i oni tak samo podchodzą, tak jak każdy człowiek. To nie są jakieś takie sztywniaki, że e, policjanta nie można dotknąć, bo to już jest obraza jakaś tam, czy coś takiego, że od razu ten, dokumenty proszę. Tylko po prostu oni się bawią, oni się bawią razem. A poza tym ta e, stoi taka, taka duża, e, tak jakby straż pożarna, taka, co, co ma tą psikawkę taką. No i to stoi w, w centrum właśnie tam w okolicach, e, w okolicach Ronda Duriana i oni polewają ludzi z tych, e, z tych psikawek. Leci muzyka do tego, oni się bawią, tam tańczą. No jest to, nie ma tam w ogóle, Jest, jest jedna wielka, jedna wielka zabawa. I tak samo po ulicach jeżdżą pick-upy i na tych pick-upach mają całe beczki wody i, i polewają się, i polewają tych przechodniów. I, i też zauważyłem coś takiego bardzo fajnego. Oni, oni nie wszystkie, jak ktoś nie chce, żeby go polewać, to oni, nie, oni, oni to po prostu wyczuwają, kogo mogą, kogo nie mogą, bo e, widziałem coś takiego, że ludzie, którzy nie chcą, żeby ich polewać, no to oni biorą, wystawiają telefon do góry, telefon, czy trzymają telefon, no to wtedy oni wiedzą, że jak ktoś idzie z telefonem, że nie wolno go polewać. To taki, taki sposób, no. Także będę e, dzisiaj, dzisiaj pojadę do miasta, zobaczę, czy, czy, czy ten, czy, e, czy już tam, na pewno są przygotowania, na pewno, bo to będzie dużo zespołów, dużo e, tych scen tam będzie. E, zobaczę te przygotowania, czy to już dzisiaj wystartuje, czy to e, jutro wystartuje. No jadę do miasta w poszukiwaniu tematu, bo dzisiaj jakoś tak, wczoraj ten, wczoraj mieliśmy pożegnanie, taki kolega wyjeżdżał. E, no i co, dzisiaj, dzisiaj nawet rano nie, nie posiedziałem tam z kurami, e, no bo dzisiaj rano jakoś tak, tak, tak mi zeszło, ale jadę, jadę teraz do miasta w poszukiwaniu tematu, e, bo czuję, że coś znajdę, coś czuję, że coś znajdę, bo widać to takie, takie, na, takie, to takie napięcie przed tą, przed tą, no, przed tą, przed tymi obchodami tego nowego, e, nowego roku e, khmerskiego. Oni wystawiają przed domem takie fajne e, ołtarzyki. Ja tego nie widziałem. Te ołtarzyki tak ładnie są przyozdobione. E, przyozdobione są e, kwiatkami, jakimś tam e, jedzeniem. E, no tak wszyscy siedzą. Jest taka pełna, pełna integracja. Tak, no, trochę dużo tutaj jest ten. Muszę zobaczyć na samochody. Musiałem tak o, bo już byłem w połowie drogi. Byłem już w połowie drogi i musiałem się cofnąć, bo gość przyjechał. Przyjechał gość i musiałem ten, musiałem się wrócić. O, właśnie tutaj jedzie, no. Tutaj jedzie na motorze. Hello, my friend. No jest, o, już sikają, już widzę sikawki, sikawki sikają.
No na pewno coś znajdę, na pewno jakiś temat będzie, bo e, ten, bo te przygotowania będą tam do tego, do... E, aha, jeszcze właśnie, jeszcze może, może mi się uda znaleźć e, gazetę gdzieś kupić. Jakbym znalazł gazetę, to by było super. Ga- taką oryginalną e, gazetę e, z takimi tymi khmerskimi e, napisami. Teraz jedzie ekipa, jedzie ekipa z, z wodą i oni będą się teraz polewać. O, właśnie teraz mnie polewają. I tak właśnie to wygląda. Hello! O, nie wiem, czy to jest dobry pomysł jechać teraz w to centrum tam, gdzie się ten, gdzie się wodą leją. O, widzę, policja stoi, policja kieruje ruchem. Jadą, jadą. A to jest dopiero, nie wiem, teraz jest dopiero gdzieś trzynasta godzina, nie? Także nie wiem, jak... Już teraz jest, jest ten taki ruch, że nie wiem, co to będzie dalej. No ja wieczorem o osiemnastej żeśmy się umówili tam z kolegą na takie spotkanie. No nie wiem, no o osiemnastej to nie da rady, bo tutaj to będzie się lała, lała woda w tym, strumieniami. Policja, widzę, steruje ruchem. O, widzę już zlanych. Oni tutaj się bardzo dużo leją na tej, na tej, na tej ulicy. Na tych dwóch uliczkach. Ja nawet tam nie wjeżdżam. O, o, tam się leje, nieźle. <laughs> Nie, ja tam nie wjeżdżam. Jadę tutaj gdzieś z boku, z bokowca. No fajne to święto, wiesz, drugi. Tutaj przejadę tutaj koło tego, koło Smoczka. Zobaczymy, co tutaj. Może mnie nie, może mnie nie obleją wodą. Może się uda. <laughs> A i jeszcze pudrem. Oni się tym pudrem smarują. Dużo, e, dużo. Tam e, ja wczoraj się pytałem, co to znaczy smarowanie tym pudrem, a Paul mi powiedział, że to taka zabawa, ale ja gdzieś tam się doczytałem, że to nie, nie, nie zupełnie, że to też ma jakieś tam znaczenie. No bo woda, o tej wodzie to przeczytałem, że, e, że woda to jest, że to się zmywa te, te, ten stary rok jakby z siebie, to to jest ten symbol tak e, zmywania tego starego roku, a, e, a puder też czytałem, że tam jest jakieś znaczenie, ale ten, e, ale nie wiem dokładnie, nie?
No jeszcze tak. No tutaj ja podejrzewam, że wieczorem teraz można przejechać, ale wieczorem to będzie po prostu tutaj niemożliwe. Niemożliwe, żeby przejechać. Już widzę, ci policjanci się tu ustawiają, tak żeby ten... Tutaj jakieś parkingi są. Tutaj już coś widzę, rozstawiają, jakąś scenę. Coś tutaj będzie ciekawego, bo widzę światełka. Tutaj jest, tutaj zaraz jest ta fontanna taka, no, ta fontanna pewnie też e, będzie uruchomiona e, wieczorem. Ta fontanna takie... No spróbuję ten, spróbuję podjechać tam pod ten, pod Rondo Duriana, może mi się uda. Może tam podjadę, bo tam zawsze najwięcej jest na tym, najwięcej na, e, na rondzie Duriana, tam najwięcej się dzieje. Tam ustawia się właśnie ta straż pożarna, ta psikawka taka, e, no. Znaczy to jest policja, bo tutaj i policja i straż pożarna to jedno, że podjeżdża straż pożarna, ale z napisem policja. <laughs> No to jest jedna jednostka. Ale zauważyłem fajny ten, <clears throat> fajny taki pojemnik z wodą, że ma na plecach. Jedzie motorem, ma ten pojemnik na plecach, a w ręku trzyma, o jest, tutaj właśnie to widać, o tu. O tu, właśnie o to jest to. Ja tam podjadę, ale ja nie wiem, czy ja będę mógł e, ten, za bardzo nagrywać, bo tam e, słyszę, że jest jakaś muzyka leci, e, a muzyka nie da rady, a to chyba, że zrobię tak, że zrobię nagranie, zrobię nagranie, e, że będę nagrywał, a, a podłożę swoją muzykę, bo słyszę stąd, stąd już słyszę jak ten, jak tam e, dudni. Ale jadą. No nic, chyba, za, chyba zaryzykuję i ten, i wjadę tam w to centrum, tamto centrum, bo tutaj widzę, co już coraz więcej jest e, ludzi z tymi psikawkami. I jeszcze, bo chcę zrobić, chcę zrobić zdjęcia e, z, e, z tym pudrem, jak tym pudrem smarują. Może mi się uda ten, może mnie posmarują. Najbardziej to widzę są, najbardziej to widzę są polewane te dziewczyny. Dziewczyny jak takie samotne. One chyba specjalnie chodzą dla, dla zabawy, żeby je polewać. Dobra, jadę w to centrum. Jadę w to centrum. Zobaczymy. <laughs>
Hello. Hello.
O, właśnie pan, widzisz? Właśnie mnie teraz, po, teraz mnie właśnie posmarowali. Okej, okej, enough. <laughs> No, już się, już się właśnie zaczęło.
No nic, jadę w to, pal licho. Nie mam za bardzo dużo do tego, do zmoczenia. Telefon mam wodoodporny i co jedynie, o. No właśnie muszę nagrać, muszę znaleźć te dziewczyny takie, jak są mokre i... Jak są mokre i wysmarowane. O nie, chyba tam nie przejadę, bo tam już się dzieje. To nieźle. O, właśnie teraz. Ale mnie zmoczyli. To nic, nagrywam wszystko, no. To ten, okulary mi zawalili, wow. O, no to, no okulary mi zawalili, muszę ten, wytrzeć okulary. O, górki raz. Happy New Year. Okun. No nie, no tam nie jadę. Nie da rady. Muszę tylko znaleźć ten. Znajdę tylko, e, żeby znaleźć te dzie dziewczyny takie wymalowane. O tutaj. Są wymalowane. O i tu. Tik, tik, tik. Ale się bawią fajnie. Także szukałem, szukałem tematu i już znalazłem teraz temat. Ale muszę się delikatnie wycofać, bo tam nie wejdę. Tam nie da rady. Więc muszę się... O! Nie, muszę wycofkę <laughs> zrobić. I teraz muszę przejechać przez te uliczki, przez te, e, no, tam gdzie najwięcej leją. No nic, wycofkę, robię wycofkę.
A, ale się dzieje to już o tej porze, a co to dopiero będzie wieczorem. Ale jaja. O, tu widzę taką fajnie wysmarowaną dziewczynę pudrem. Hello. No nie, te, nie, tędy nie przejadę, nie da rady, bo tutaj mnie jest mokro. No nie, tu nie da rady z tej strony. I jadę, jadę na tą drugą ulicę, może na tej drugiej będzie lepiej. Ale jak fajnie, o, na samochodach, oni tu na samochodach jeżdżą i te. Tam mają beczkę, beczkę z beczki polewają. Tu gdzieś ta muzyka leciała w tle, to będę musiał to troszeczkę ten. No nie, tu nie wjeżdżam, w tą, w tą ulicę nie wjeżdżam. <laughs> To nie wjeżdżam, bo tam mokro, cała ulica zalana. Jadę tam dalej, jadę tam dalej, tam dalej, może ten. Może nie, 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 nie będą tak lali. <laughs> Ale jaja. Tutaj w tej? No w tej też, też nie, bo widzę, że tam jest ten. O, idą te posmarowane. Hello, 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 hello. <laughs> Nie, wstydzi się. Tutaj jadę w tą. O, tutaj jest, tutaj jest dobrze. No i se szukałem tematu i se bardzo szybko, bardzo szybko se znalazłem temat. Tak, policjant kazał mi się zawrócić, a ja jadę. Inni jadą, to ja też jadę. <laughs> No i co? I zawracają mnie tutaj, zawracają mnie do tego, tutaj gdzie wodą leją. I jak ja mam tu przejechać? Dobra, jadę tam na Jadę na wariata. Ale zlani. Może mi się uda. Może... Tutaj szybko skręcam, tu jest jedna to taki, taki skręt, może tutaj mi się uda. Ale leją, ale leją. No, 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 no. Ale leją. No może, może tu jakoś przejadę teraz. No tu już trochę się, tu się trochę przetarło, może już teraz, teraz już może przejadę. No władowałem się w same centrum, wysmarowali mnie, oblali. To jest to takie fajne, bo to nie jest jakieś takie, no to jest takie jak na przykład, no zauważyłem, tak o, jak pokazuję ręką, żeby nie, żeby mnie nie lali, no to nie leją. No, no i oni tak widzą, no widzą pewnie, że jestem starszy trochę, to, to oni tak, tak mocno tego nie ten, bo tam widziałem te dziewczyny, te dziewczyny to tam bezlitośnie, bezlitośnie. No tam nie jadę, tam nie jadę, bo tam, tam już jest lipa. No już troszkę mi się udało uciec od tego, ale e, ten gość, co, ci co mnie smarowali tym pudrem, e, to ten, to o, oni to robią bardzo delikatnie, także nie, nie można się wkurzyć na nich, nie da rady. Podszedł e, i tak, ona jeszcze tak podszedł asekuracyjnie, asekuracyjnie podszedł, żeby ten, e, no żeby czasami nie ten, nie urazić albo coś takiego, i tak delikatnie. I, i widzi, widzi, że ja się uśmiecham i e, widzi, że ja się uśmiecham, że, czyli daje zgodę na to, żeby on mi posmarował tym pudrem. No i posmarował mnie tym pudrem. Jadę do domu się umyć, no bo co? No i chyba już się nie będę wychylał dzisiaj z domu. No bo to dopiero jest, dopiero jest parę minut, e, parę minut po południu.
To jest dopiero parę minut po południu, a co to będzie, co to będzie, no, pod wieczór. Ja przed samym wyjazdem jeszcze ten, myślę, a wykąpię się ten. No i się wykąpałem i teraz muszę <laughs> jechać z powrotem, żeby przechlupać. Właśnie wspominałem o tym takim, takim ołtarzyku, co, co robią przed tym, przed domem. I tutaj tak, i tutaj jakieś ziarna są, jakieś tak, banany, e, napoje, jakieś tam owoce te ich egzotyczne, takimi balonikami potem przyozdobione. No oni też widzę pudrem wysmarowani. <laughs> To są ci, ci moi ten, tacy znajomi tutaj sąsiedzi. Także e, temat mi się, temat mi się znalazł bardziej, bardziej ciekawy niż ten, niż, niż przypuszczałem, bo tak nie miałem tematu. Nie miałem tematu, a to teraz, teraz mam, teraz mam porządny temat. O, widzę, że już broda mi się rozdwaja. O! <laughs> Bo ja wtedy jak obcięłem, to ona mi się nie rozdwajała, jak jeździłem, a teraz ten się znowuż rozdwaja, już urosła. I to nieźle.